z pracą, którą mają dotychczas.
Super. Panowie, chciałbym porozmawiać o takich czterech obszarach, które będą definiowały pracę właściciela. To będzie personel, to będą prace operacyjne, finanse i marketing. I na tych czterech obszarach dzisiaj chciałbym się skupić, ale zanim to, to mimo wszystko często powtarzany przez nas, ale audyt. Ci może, którzy nie oglądają innych odcinków, chciałbym pokrótce powiedzieć o tym, jak dzisiaj ten audyt pracy właściciela i audyt funkcjonowania lokalu może spowodować to, że my na maksa skracamy czas, Łukasz, pracy właściciela w danym miejscu.
No bo jest to lista, już dzisiaj nie chcę skłamać, ale na pewno ponad 100 znaczy punktów kontrolnych, które trzeba odhaczyć i można to robić każdego dnia, idąc po prostu z tą listą audytową i nie musimy się zastanawiać, czy muszę jeszcze to sprawdzić albo szukać na siłę rzeczy, które muszę skontrolować, tylko tam jest konkretna ilość rzeczy, którą codziennie bądź co jakiś czas musimy skontrolować dla dobrego działania naszej
Co on daje?